Teraz już wiem, gdy smutno mi, źle ona pojawi przy mnie szybko się i tu leczy serce duszę mączaruję, nie dziś swoją seks grą, a gdy zadziała jej wspaniała moc, Namiętno stanie się najbliższa noc, bo w naszych sercach dzika miłość i kochanko moją jesteś właśnie ty. Za oknem bez... A u mnie ona, ona u mnie jest Jej głosy krzyczą, usta się A nie mnie smutny krzali wielki nie. Jej serce ciągle stara się pocieszyć mnie Więc u mnie ona, ona u mnie jest Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię To jest dekat na koszkiem cyfr I będę miały w sens każde se na srpětí.